Cześć siemano, ja jestem Kolabo i w dzisiejszym odcinku mam dla Was naprawdę bardzo ciekawy projekcik, w którego zostało włożone naprawdę sporo pracy. Mogliście go już u mnie zauważyć na kanale, na zdjęciu, w takim odcinku Auta Widzów. Także co, przechodzimy do gościa odcinka, którym jest... A więc jesteśmy z Bartoszem. Siemano.
Siemano.
No i Bartosz jest posiadaczem właśnie Audi A cztery B osiem w Avancie, bo tak to się mówi, nie kombi.
Dokładnie. Dokładnie.
E, silnik jaki tutaj mamy?
Silnik mamy tutaj trzylitrowego dieselka w quattro właśnie, dwieście czterdzieści koni w manualu.
Mhm.
Yy, zrobiona jest teraz yy, na około trzysta trzydzieści koni, sześćset pięćdziesiąt niutonometrów. Cały dolot jest zrobiony, yy, sportowy.
Mhm.
Jest wydech, yy, trzy cale z downpipe'em.
O, to na pewno fajnie brzmi, zaraz usłyszycie w sumie.
Yy, tak jest. Jest program zrobiony na moc, na spalanie. Yy, hardcut jest też wgrany.
Mhm.
No i to było z tych rzeczy to by było na tyle. No i jeszcze została turbohybryda do włożenia i pod czterysta koni to zrobienie, nie?
Mhm. No, no kolor, bo jest tu jakaś chyba folia założona, czy to jest pomalowane?
Tak jest, jest folia. Yy, ogólnie Audi w oryginalnym lakierze jest yy, czarna perła.
Mhm.
Yy, oklejona jest taka ciekawostka u Wrapstera, jest filmik na YouTube, można sobie obejrzeć.
Mhm.
Dokładnie to jakoś trzy lata temu było, także już widać po niej ślady użytkowania, tak.
Jakieś tak. Rocznik w ogóle jaki to jest?
dwa tysiące ósmy rok.
dwa tysiące ósmy rok, to jest przedli-, przedlift, okej.
Przedlift, przedlift, tak jest.
Ale grill jest zmieniony z przodu, bo poli-, przedlifty miały chyba inny troszkę grill. A tutaj jest taki wielki ten grill i...
Yy, nie, nie, to w B siedem.
Aha.
Nie, w B siedem też był ten duży, w B sześć był ten mały.
Aha.
W B siedem był jeszcze ten, ten, ten szeroki, ten, ten sam był.
No. Okej. Tak, ale i tak jest zmieniony troszkę.
Ale jest zmieniony, jest plaster miodu założony.
Masz takie... Autko jest w całości w pakiecie Maxtona, dokładki są Maxtona, tak?
Dokładnie, dokładnie tak.
Przednia, boczne i tył, dyfuzor, tak?
Dyfuzora niestety nie mam, bo jak zamawiałem cały pakiet Maxtona do niej, to akurat Maxton nie produkował y, dyfuzorów do nich.
Nie? Mhm.
I ostatnio właśnie na Maxtonie byłem, na ich stronie i jak y, wszedłem, od razu mi się wyświetliły trzy, cztery dy-, różne dyfuzory, nie? Do tego modelu.
Mhm. <laughs> Okej, lampy coś zmieniałeś? To są jakieś bile.
Tak, lampy są przerobione, są bilet ksenon, y, zrobiony, y, przyciemnione są, malowane są od środka, także,
No właśnie widzę, takie ciemniejsze.
także można powiedzieć, że legalizacja jest.
Tak, na pewno.
<laughs>
Z tyłu też masz zmienione lampy, no nie?
Dokładnie, dokładnie. Są założone lampy LEDowe, y, również są przyciemnione, tak żeby się policja nie czepiała.
Mhm.
Jeszcze nigdy nie miałem w sumie styczności, nigdy się nie czepiali o, o, o lampy, czy, czy, czy właśnie o jakieś modyfikacje, także jest dobrze.
To bardzo dobrze. To dobre, dobrych masz policjantów w okolicy tam, bo tutaj byś wjechał gdzieś nieraz, to zależy, jak po zlotach byś jeździł takich, to...
Tak jest. No, no tutaj właśnie byłem dwa razy w zlocie, na zlocie w Koninie, w Ślesinie i akurat byłem raz swoją, raz byłem z kolegą.
No.
No to jeden kolega i drugi stracili dowód, nie?
No, no tak, tutaj jest.
Mi się udało akurat wrócić z dowodem.
Tutaj bardzo jest nagonka na to.
w ostatnim czasie. Maska nie jest oklejona, tak?
Tak jest. Nie, maska nie jest oklejona, bo maska była zmieniana.
Mhm.
Dach i lusterka są w czarny połysk obklejone.
Mhm. I jeszcze mówiłeś, że tutaj kratki na halogeny miały być.
I też były w sumie w połysku, ale no zgubiły się niestety.
Zgubiłeś. <laughs> Dobra, autko jak widzicie siedzi niżej. Jest jakieś zawieszenie, co gwint, czy jakieś coś ciekawszego?
I jest, jest powietrze, powietrze, jest zawieszenie Air-Ride.
Powietrze, okej.
Udało się od kolegi kupić właśnie z Inowrocławia, także pozdrawiam. Z Audi S pięć w Cabrio akurat.
O.
No kolega kupił na handel Audi, była w takim zawieszeniu.
Mhm.
Lepiej mu się dopłacało sprzedać mi zawieszenie, osobno auto, no i tak jakoś się dogadaliśmy, nie?
I, i jak to wygląda? Na, na jednym kompresorze i ca całe to masz, całe to masz w bagażniku wszystko, tak?
I na jednym kompresorze, na jednej butli. Wszystko jest w bagażniku, tak.
No to też zaraz przebiteczkę zobaczycie oczywiście. Felgi, bok tego autka cały.
Na tą chwilę są założone zimówki dziewiętnaście cali, keskiny, hurricane.
Mhm.
Yy, chyba osiem i pół szerokości, jak się nie mylę. Yy, na lato mamy oczywiście rotiformy R S E, dwadzieścia cali, dziesięć yy, cali szerokości.
O. Mhm. To sporo.
Także bez dystansów jest problem, bo nadkola przecierają.
Wystają lekko.
No.
Tarcza, klocki, jakieś coś zmienione, czy zacisk zmieniony?
Hamulce są wszystkie od S cztery, przód i tył, także są większe, tak jest.
O, ze czwóreczki.
Zaciski, zaciski, tarcze są y, wentylowane, też większe, chyba trzysta osiemdziesiąt, jak dobrze pamiętam.
Zaciski w sensie, no. Mhm. O, ku, o kurde, to jest czym hamować. Te trzysta koni ma czym hamować.
Jest, jest czym hamować. No i to też waga swoja, nie? Bo to prawie dwie tony, bo strasznie duże wyposażenie tu jest, bo bogata wersja jest bardzo, nie?
No, no to już właśnie.
Jak na przedlifta.
Mhm. Aha, czyli masz jakieś w środku też jakieś wyposażenie takie...
Tak, jest panorama na przykład, Webasto mam, takie pierdołki, elektryczne klapy, nie?
Mhm.
Elektryczne fotele, pamięci foteli, radar jest, jak można zauważyć, bo tam w niektórych kratkach yy, bez radaru jest po prostu, nie?
O kur... Mhm.
Samochód.
No to naprawdę spoczko. W ogóle to jest S-Line, to wiadomo, nie? Że jest podwój, podwójny, tak?
S-Line to jest, tak.
Czy pojedynczy?
Nawet potrójny był.
Potrójny.
Zawieszenie S-Line'owe było, bo niektórzy mówią, że tylko jest podwójny, niektórzy jest potrójny, nie?
Aha. No, no, no.
Ja tu miałem S-Line'a na zewnątrz, w środku i zawieszenie, nie?
Czyli bogata naprawdę wersja. Mówiliśmy o środku, że jest bogato wyposażona, ale ty zmieniałeś środek. Co tam jest dołożone?
Tak jest. No S-Line jednak to było dla mnie troszkę za mało.
Mhm.
Musiałem włożyć całe wnętrze od Audi S cztery.
Mhm.
Także jest pół alkantarka, pół skórka.
I ogólnie jak ci się jeździ tym autem? Tak możesz powiedzieć tutaj widzom, jakby ktoś chciał air ride, czy spoko, czy jednak trochę niewygodnie, czy coś dobija, nie dobija, no bo jakoś tam różne są opinie o tym, o air ride.
No ja już jeżdżę w sumie, można powiedzieć, prawie dwa lata na, na, na tym zawieszeniu.
Mhm.
No i powiem szczerze, że jestem zaskoczony, bo wcześniej miałem auto na gwincie, Golfa dwójkę.
Mhm. O.
Yy, też ładnie, fajnie przerobiony jeden dziewięć dieselek, tam na dwieście czterdzieści koni był zrobiony, turbo od B M W trzylitrowej było, także
No, to z... O kurde, to zdjęcie. O kurde, to zdjęcie będziesz mógł mi podesłać, to wstawimy tutaj.
no dobrze, dobrze, gdzieś znajdę, to podeślę. No, no jeździło się, jestem właśnie zaskoczony, no bo na gwincie to się jeździło sztywno, ale fajnie za to się w zakrętach trzymało.
Mhm. No, no, no ja wiem, bo...
A na tym aucie czuć, że jest tutaj sztywno, ale nie jest aż tak sztywno. Yy,
Że lubi się bujnąć na zakręcie, czy jak to?
na zakręcie powiem Ci tak, wjeżdżam z dużymi prędkościami, ale już czuję, że na przykład przy większych prędkościach dupka mi się tam podnosi, nie, z tyłu, także Jednak nie trzyma tak tej drogi jak gwint, nie?
Mhm. Mhm.
Nie, nie jest tak twardo, jest tutaj właśnie miękko i gdzieś jak jeździmy nią w góry, nad morze czy coś, bo to auto tak naprawdę to służy mi też na daily, nie?
Mhm.
To naprawdę na co dzień jest jak, naj, jak, jak najbardziej, nie?
No, no fa- fajnie jest to, że właśnie to jest ten air, że można to podnieść, a tak jak ja, moja droga nad morze nie była taka łatwa.
Wygodna, plecy nie bolą. No dokładnie.
Nie, jechaliśmy nad morze i to nie autostradką do Gdańska, tylko właśnie takimi bocznymi bardziej drogami, to ciężko, no, jak są tak kolejny gdzieś czy coś, to od razu auto trzeba jechać po kolejnie kołem, bo tak to haczy, haczy.
No, no, no. Tragedia. Nie.
Ja tam mam.
No ja jeszcze taką ciekawostkę powiem, bo wcześniej jak to auto stało na S-line'owym zawieszeniu, jak je kupiłem, jeździłem może nią dosłownie z pół roku na tym zawieszeniu i każdy mój McDonald's, każde moje progi zwalniające policjanty ocierałem Maxtonami.
Mhm. Mhm.
Czy przód, czy bokiem.
No to...
Raz miałem taką sytuację, że się prawie zawiesiłem, no i stwierdziłem, że no nie, no muszę zmienić zawieszenie, bo, bo tak nie ujadę, nie?
<laughs> No.
A już, tak jak Ci mówiłem wcześniej, to jest mój trzeci Maxton z przodu.
No. No to no właśnie, dokład, dokładka jest, przeszła swoje.
<laughs> Dokładka jest trzecia, tak jest.
Też ja wolę kupować za jakieś sto pięćdziesiąt złotych dokładkę na przód i no, no, no tak jak...
No to nie boli aż tak. A te osiemset dziewięćset złotych wydać znowu to już...
Albo ściągać na zimę.
Albo ściągę na zimę, no też taki...
No ja ściągnąłem boczne, tam ja miałem po całości tam dokładkę, a teraz ściągnąłem te boki takie tam z przodu.
Aha, no tak.
Jeszcze co do tych hamulców, bo tak nie dopytałem, sześć tłoczek jest z przodu, tak?
Tak jest, dokładnie. Z przodu sześć tłoczek.
I trzysta sześćdziesiąt milimetrów przód,
Tarcza, tak jest, trzysta sześćdziesiąt milimetrów przód i tył trzysta trzydzieści milimetrów.
a tył? Tak, a zacisk jest też jakiś ze czwóry, ale trochę mniejszy, no bo tam mniejsze trochę chodziły.
Ze czwórki też jest tak.
Dobra, i ogólnie projekt robiłeś w większości sam z ziomeczkiem, tak? Czy...
Tak jest. Ja kupiłem auto tak jak stoi, oklejone folią, na tych kołach właśnie zimowych.
Mhm.
No i wszystkie, wszystkie modyfikacje, te doloty, modyfikacje silnika, Maxtony, zawieszenie, wydech, wszystko jest moją ingerencją z paroma dobrymi znajomymi.
Mhm. Mhm. Masz ogólnie chyba cały pakiet Maxtona oprócz dyfuzora, bo też jest nawet przedłużenie lotki możliwe w tym aucie, więc, więc spoko.
Tak jest.
Spoko, to fajnie to wygląda.
Tak jest.
Przejdźmy może do pomiarów zero sto sobie zrobimy w tych warunkach. Może gdzieś tam się uda złapać trakcję. Też y, możesz wspomnieć tak na samym końcu, jak już będziemy robić pomiary, bo wtedy na pewno wzrośnie spalanie. Teraz sobie jechałeś tutaj y, do nas ze sto dziesięć, sto dwadzieścia na godzinę.
sto dwadzieścia, sto trzydzieści sobie tak pykałem całą drogę, tu miałem do Ciebie siedemdziesiąt kilometrów, także na tą chwilę siedem litrów.
Mhm. No to spalanie jakie jest? siedem litrów. No to zobaczcie, przy takiej jeździe powiedzmy
Tak. Przy, przy tej masie, w taką pogodę, naprawdę
siedem litrów. To naprawdę spoko, no to zobaczcie, dieselek spoko.
ba-, bardzo oszczędne autko.
Przy, no, trzysta koni, dieselek siedem spa-, siedem spalania. No ale pewnie jak tak byś podeptał, to ile? Do dziesięciu?
No, no nawet więcej, około trzynastu nawet potrafi spalić, nie?
Do... No to tyle, co mi w cyklu mieszanym, takim przy spo-, spokojniejszej jeździe.
Dokładnie. A tu jednak jest ta moc, jest tutaj czym przycisnąć, także...
Benzyny. Tak, no, no. Dobra, to co, przechodzimy do pomiarów zero sto.
Ale...
O, zlepiła.
Ale dobrze poszło, nie?
Teraz lepiła, no.
Oczywiście musieliśmy wykorzystać panujące warunki atmosferyczne, dlatego troszeczkę pobawiliśmy się na śniegu, ale łapcie też mały soundcheck, jak brzmi Audi. Także w Audiczce wszystko jest jak w sanktuarium Matki Boskiej w Licheniu. Dosłownie wszystko na glans. Nie no, tak serio, ogólnie Audi jest na sprzedaż, tak?
Tak jest.
Więc za ile?
W tej chwili jest wystawiona za pięćdziesiąt siedem i pół tysiąca. Cena jest do negocjacji.
Ale tak, jak napiszecie, że jesteście spod filmu i kupicie, to to dzięki za pokazanie, fajne autko.
Tak jest. Cena promocyjna. Dzięki.
I co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Yo!
Na razie.